Witam serdecznie, Tomasz Sakiewicz, Dziennikarski Poker. Bardzo dużo dzieje się wokół Ukrainy, ale również w sprawach europejskich. Bardzo dużo dzieje się wokół Polski w sprawach europejskich. Można powiedzieć, że to, co dzieje się w Unii Europejskiej, ma też silny wpływ na życie polityczne w Polsce, do, prowadzi do podziałów, nieoczekiwanych koalicji i dlatego o tej Unii będziemy rozmawiać z największym specjalistą w Polsce od tych spraw, minister Szymon Szynkowski vel Sęk. Mam nadzieję, że nic tu nie przekręciłem, długie nazwisko. Minister do spraw Unii Europejskiej.
Dobry wieczór, panie redaktorze. Nazwisko jak najbardziej trafne, natomiast największym specjalistą od Unii na pewno się nie czuję, choć na tym odcinku rzeczywiście pracy nie brakuje i staram się nim intensywnie zajmować.
Panie ministrze, zacznijmy od najbardziej nas pasjonującej rzeczy. O co chodzi z tym K P O? Bo yy, my, my jesteśmy trochę jak to chyba w chińskiej operze tak mówią, biegniemy, biegniemy, biegniemy i nie biegniemy. Yy, cały czas już mamy, mamy, mamy te fundusze i nie mamy.
Panie redaktorze, pierwsza rzecz, o której warto powiedzieć, to ten obraz medialny stworzony, że Polska gdzieś jest na szarym końcu tego wyścigu o K P O, jest absolutnie nieprawdziwy i wykreowany przez część mediów i przez opozycję, która jakby zdawała się nie dostrzegać, że w tej chwili w tej procedurze zabiegania o środki o Krajowy Plan Odbudowy Polska jest mniej więcej w średniej unijnej. To znaczy my nie jesteśmy ani z tyłu stawki, ani nie jesteśmy na czele stawki, czyli nie jesteśmy wśród dziewięciu krajów, które te fundusze dostają. Nie jesteśmy też wśród trzynastu krajów, które mm, o ten wniosek o te fundusze złożyły, no dziewięć już te, z tych, które złożyły te fundusze otrzymują. Jesteśmy w gronie krajów, które są, można powiedzieć, w przededniu złożenia tego wniosku. Mają już pewne techniczne ustalenia operacyjne, to decyzja z zeszłego tygodnia zaakceptowane ze strony Komisji Europejskiej. Natomiast jest jeszcze cały czas osiem krajów, które nawet tych ustaleń technicznych nie mają zaakceptowanych. Wśród tych krajów są tak duże kraje jak Niemcy, jak Belgia, Szwecja, Finlandia. One cały czas czekają na, na zaakceptowanie ustaleń operacyjnych, a więc nie dzieje się tutaj z punktu widzenia pewnego tempa dochodzenia do tych spraw nic nadzwyczajnego, a może inaczej. W stosunku do wielu krajów ten harmonogram jest opóźniony. To jest zresztą pewien taki element, który jest pewnym rozczarowaniem, które te kraje wyrażają w dialogu z instytucjami europejskimi, że fundusz, który miał być szybko uruchomiony, jako fundusz odbudowy, który po pandemii koronawirusa miał tym krajom dać zastrzyk gotówki, no okazuje się, jest gdzieś...
Założę się, że urzędnicy wokół tego funduszu dostają pieniądze na czas, i że tych urzędników jest niemało. Konta w bankach na pewno też przysparzają bankom odpowiednich środków, no bo przecież gdzieś trzymają te pieniądze, więc ci, co trzeba, to mają na czas.
Panie redaktorze, no na pewno fundusz, który miał być wypłacony szybko, cały czas jeszcze do zdecydowanej większości krajów Unii Europejskiej, do dwóch trzecich krajów Unii Europejskiej nie trafił. I z tego punktu widzenia, no można powiedzieć, że te założenia nie zostały zrealizowane. Ale w polityce ważna jest cierpliwość. My w tym dialogu, który jest bardzo trudnym dialogiem i który, tak jak mówię, nie jest też niczym nadzwyczajnym, jeżeli porównamy się z innymi krajami Unii Europejskiej, choć my jesteśmy, mamy takie poczucie w sposób w cudzysłowie nadzwyczajny traktowani tutaj szczegółowo.
To, to ile jeszcze państw nie, nic nie dostało, tak jak Polska?
W takich państw, w którym cały czas są przed złożeniem wniosku, zostało czternaście takich państw. W związku z tym no, jesteśmy dwadzieścia siedem państw, tak, tak.
A w Unii mamy dwadzieścia dziewięć, jak dobrze pamiętam. dwadzieścia siedem.
Więc, więc jesteśmy, no powiedzmy, w, w, tej, w, w tej większości, tak, która, która cały czas jeszcze tego wniosku nie złożyła.
dwadzieścia siedem.
Nie dzieje się tutaj nic nadzwyczajnego.
A, a wśród tych, co nie złożyli, to, to jest jakaś gradacja tych gorszych i lepszych? Gdzie my jesteśmy?
Problem polega na tym, że w stosunku do państw, w których mamy do czynienia z rządami konserwatywnymi, nie sposób nie oprzeć takiemu się wrażeniu, że niektóre elementy realizacji zobowiązań są omawiane w sposób wyjątkowo drobiazgowy. I wyjątkowo dużo czasu zajmuje wyjaśnianie niektórych aspektów, które w przypadku innych krajów są dość oczywiste.
No to mamy tak, Polskę, Węgry, teraz Szwecja, Włochy, bywa Słowenia, Czechy, tak, momentami
No tak można powiedzieć, tak, bo nie wszędzie. Powiedzmy tak, mamy na pewno do czynienia z rządami konserwatywnymi w Polsce i na Węgrzech. W Czechach mamy do czynienia z rządem centroprawicowym ze wsparciem partii konserwatywnych, ale nie zapominajmy, że również w skład tej koalicji wchodzą liberałowie.
i piraci.
Tak, mamy też do czynienia z rządem konserwatywnym we Włoszech, choć tam też on jest kilkuskładnikowy.
No ale słysząc panią premier Meloni, to można powiedzieć, e, Mateusz Morawiecki to ultraliberał przy, przy pani premier, przynajmniej przy tych poglądach, które ona głosiła w kampanii.
Mamy premiera Fialę. W różnych aspektach różnie to wygląda. Niewątpliwie mamy do czynienia w tej chwili z takim rzeczywiście nurtem konserwatywnym po wyborach w kilku krajach, bardzo widocznym w stosunku do tego, jak to w przeszłości w tych krajach wyglądało. Szwecja, Włochy są tutaj dobrym przykładem, ale także Czechy, właśnie premier Fiala. Jest to też taki na pewno fundament, na którym będziemy budować naszą współpracę polityczną przy okazji najbliższego szczytu Rady Europejskiej.
Hiszpanie czekają, żeby dostać pieniądze, a potem dopiero wybiorą konserwatywne rządy. Może są sprytniejsi.
Zobaczymy, jak będzie w Finlandii. Na wiosnę też są wybory w Finlandii, tam dość silna partia Finów jest, więc jeszcze w paru miejscach na pewno można tutaj patrzeć z nadzieją na rozwój sytuacji. Ale dzisiaj skupiamy się na tym, żeby, w, tak jak powiedziałem, w tym dialogu z instytucjami europejskimi dostać to, co nam się należy. I żeby nie było tak, że te rozmowy są odwlekane w nieskończoność.
Czyli nie jesteśmy tacy najgorsi. Ja się odwołałem do, do chińskiej opery, ale jest, jest taki inny e, przykład, który mi się bardziej ciśnie. Jest w takim jednym egzotycznym kraju konkurs na płetwonurka bez e, butli. E, Teoretycznie chodzi o to, żeby zanurzyć się jak najgłębiej. No ale grupa wygranych to jest jednak ta grupa, która się wynurzyła. Z, z tych są rekrutowani. Ci, co się zanurzyli najgłębiej, się nie wynurzyli, to nie wygrywają. No my jesteśmy jednak ciągle w sytuacji tych, co się nie wynurzyli, nawet jeżeli jesteśmy blisko powierzchni. Wynurzymy się?
Wynurzymy się spokojnie, wynurzymy się, panie redaktorze, i jestem przekonany, że my te pieniądze dostaniemy. No tylko, że rzecz w tym, że my je powinniśmy dostać jak najszybciej, bo gospodarka europejska dzisiaj jest w trudnych okolicznościach i nie mowa tutaj o naszej gospodarce tylko, ale tak naprawdę o wyzwaniach leżących przed wszystkimi krajami Unii Europejskiej. Najtrudniejsza zima od lat. Zima, która w wyniku agresji rosyjskiej na Ukrainę i związanym z tym wzrostem cen, wzrostem cen pozyskiwania energii, spowolnieniem gospodarczym, no, koniecznością zapewnienia nowych źródeł dostaw energii, to wszystko sprawia, że pieniądze po prostu są potrzebne. I po to został z jednej strony stworzony Fundusz Odbudowy, żeby po pandemii państwa szybciej ruszyły do przodu, ale agresja rosyjska, wojna na Ukrainie sprawiła, że jeszcze szybciej tak naprawdę, jeszcze większa jest potrzeba, żeby te pieniądze szybko dostać. Dlatego nie możemy zwlekać i każdy odpowiedzialny polityk powinien zrobić wszystko, żeby te pieniądze pozyskać. Takie zadanie otrzymałem od premiera Mateusza Morawieckiego, natomiast no, wolałbym, żeby te rozmowy szybciej przynosiły rezultaty. Muszę powiedzieć, że to tempo tych rozmów ze strony instytucji europejskiej, kiedy my bardzo szybko składamy propozycje, kiedy my bardzo szybko jesteśmy gotowi do rozmowy, a czekamy później dniami, czasami tygodniami na odpowiedź w zasadzie w prostych sprawach, no nie jest satysfakcjonujące.
No święta idą, więc oni będą obchodzić najpierw katolickie, potem prawosławne, może jeszcze parę innych obejdą i potem dopiero znowu zaczną rozpatrywać. Panie ministrze, ale w tym wszystkim to nie chodzi o to, żeby przeczekać do wyborów, żeby ta ekipa nie dostała, bo no ja mam takie podejrzenie od kilku lat, od kiedy w ogóle pojawił się ten pomysł, że my dostaniemy te pieniądze, ale nie ta ekipa, że to te pieniądze są po to, żeby sprowadzić Polskę do ładu i żeby była grzeczna i głosowała tak jak Niemcy.
Panie redaktorze, można powiedzieć, że pańska ocena jest oceną obserwatora tego meczu i ja z oceną takiej obserwacji uważam, że ona może być uzasadniona, bo jest wiele powodów, żeby taką właśnie ocenę postawić. Pewnie gdybym ten mecz obserwował z zewnątrz, taka ocena byłaby w, przynajmniej z kilku powodów mi bliska. Natomiast ja jestem na tym boisku i moją, moim zadaniem nie jest dzisiaj dokonywanie takim
To bądźmy chociaż jak polska drużyna, wyjdźmy z grupy.
Moim zadaniem nie jest dokonywanie takich, takich ocen i nie oglądanie się na to, czy przeciwnik gra fair, czy nie fauluje, czy sędzia sprawiedliwie tą rozgrywkę rozdziela.
<clears throat> Już tam dalej to nie no, fauluje strasznie.
Moim zadaniem jest to, żeby na tym boisku...
Sędzia jest dwunastym zawodnikiem po stronie Berlina, ale, ale, ale to wiedzieliśmy. Tak, znaczy to
No właśnie, no więc nie ma co się oglądać na te trudne warunki tej gry i narzekać i mówić, że właśnie nie taki sędzia, nie takie zasady gry, na jakie się umawialiśmy. Wiele w tym wszystkim prawdy. Dzisiaj rzecz w tym, żeby z boiska nie zejść walkowerem i nie marudzić, tylko domagać się do końca pozyskania tych pieniędzy i zrobić wszystko, żeby to się udało.
A, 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 a ile pan daje szansę, tak pięćdziesiąt sześćdziesiąt procent, że przed wyborami zobaczymy jakieś pieniądze?
Będę robił wszystko, żeby, tak jak powiedziałem, ten mecz był dla nas zwycięski. I żeby w związku z tym też szybko się, szybko się skończył, no bo nie można też przeciągać tej, tej dyskusji w nieskończoność.
Żebyśmy wyszli z grupy.
No chciałbym też, żeby...
Znaczy można, oni tak chcą właśnie. Ja mam wrażenie, że...
Ale też moim zadaniem jest jednak stymulowanie tego tempa w taki sposób, żeby przeciągnięcie tego do wyborów nie było możliwe.
No właśnie, i to jest bardzo ciekawe. A czym pan stymuluje? Jakie pan ma narzędzia stymulacji? Bo to jest bardzo ciekawe. Ja mam wrażenie, że postawa taka, słuchajcie, byłoby fajnie, żebyście dali, słabo działa na takich graczy jak Scholz, Macron, czy, czy, czy pani von der Leyen, która jest jakąś emanacją tego układu.
Po pierwsze jest tak, że nie rozmawiamy tylko z instytucjami europejskimi, ale rozmawiamy również z ważnymi aktorami, czyli z innymi państwami, w których interesie powinno być to, żeby kraj frontowy, taki jak Polska, który dzisiaj jest forpocztą w naszej, no tak naprawdę w walce z rosyjską agresją ze strony Unii Europejskiej, bo jeżeli można powiedzieć, że Ukraina zbrojnie postawiła tamę Rosji, to w sensie takiego wsparcia logistycznego, wsparcia zasobami finansowymi, Polska jest takim, takim hubem, no to no najistotniejszym krajem z punktu widzenia Unii Europejskiej, z punktu widzenia długoterminowych wyzwań geopolitycznych. W związku z tym, jeżeli taki kraj dzisiaj jest, można powiedzieć, topiony gdzieś na dłuższy okres czasu w dyskusję o pewnych szczegółach, w związku z tym nie daje mu się zastrzyku finansowego, osłabia jego potencjał, to w ten sposób osłabia się potencjał Unii Europejskiej. I my to tłumaczymy naszym partnerom.
No też potencjał Ukrainy, bo nasza pomoc jest mniejsza. Być może trochę więcej moglibyśmy tego sprzętu kupić, jakbyśmy mieli pieniądze i dać Ukraińcom na przykład, prawda?
I na, na pewno moglibyśmy też sprawniej pomagać uchodźcom, gdyby większy był udział instytucji europejskich w szybkim udzielaniu wsparcia Polsce na ten cel, więc to tłumaczymy naszym partnerom, a więc nie tylko dialog z instytucjami, ale także z naszymi partnerami, no ale także oczywiście mamy w rękawie,
A pan jest pewny, że wszyscy w tej Unii to są po stronie Ukrainy? Bo ja mam wrażenie, że nie wszyscy.
na pewno nie w takim samym stopniu, to bardzo wyraźnie widać podczas wielu różnych dyskusji. No niestety są też kraje, które, na które też my w wielu elementach mogliśmy liczyć w przeszłości, a w tej sprawie niestety nie podzielają naszego stanowiska.
Mówimy o Węgrzech. No to skoro jesteśmy przy tym, no to rzeczywiście mi osobiście przykro z powodu tego, co się dzisiaj stało. Bo ja rozumiem, że oni mieli problem z sankcjami na Rosję, no bo jak sobie uzależnili całkowicie gospodarkę, ropa, gaz, y, y, energia atomowa, no to oni byli w gorszej sytuacji de facto niż Niemcy, y, jeśli chodzi o uzależnienie od, od Rosji. Ja już tam pomijam resentymenty dotyczące Zakarpacia i wielu innych rzeczy, ale, ale, ale rzeczywiście się uzależnili i, i, za, i, i załóżmy wierzganie w takiej sytuacji dla nich było dużo trudniejsze niż dla Polski, która odrobiła swoją lekcję.
Ale no, pomocy takiej gospodarczej Ukrainie to jednak nie musieli blokować. To jest jednak faul potężny. Znaczy ja, ja dzisiaj po raz pierwszy naprawdę czuję, że coś się bardzo złego stało.
Podzielam ten pogląd. Absolutnie pomoc makrofinansowa dla Ukrainy leży w interesie całego regionu. To jest nasza kwestia naszego wspólnego bezpieczeństwa i jesteśmy też zawiedzeni tą, tą postawą.
A o co im chodzi? O co im chodzi w tej chwili? Dlaczego oni to zablokowali?
No, tutaj myślę, że powody są dwa. To znaczy rzeczywiście prowadzenie takiej polityki, która jest polityką najmniej, bym powiedział, aktywną w zakresie przeciwdziałania tym agresywnym ruchom Rosji. Z tego Węgry już wcześniej były znane na arenie europejskiej. Ale też drugi powód. Dzisiaj jest kilka tematów, które Węgry mają, można powiedzieć, spornych z instytucjami europejskimi. Temat między innymi mechanizmu warunkowości, który został tam uruchomiony.
A, czyli karzą Ukrainę za to, że Unia nie dała im kasy.
No, w pewnym sensie tak, stosują tego rodzaju mechanizm takiego lewara, no ale to jest nieodpowiedzialne.
No ale, ale rozumie pan, że to Scholz jest win-win, to znaczy, bo on wcale nie chce pomagać Ukrainie. W każdym razie nie, nie widać było, Niemcy należały do tych, którzy krytykowały ten plan pomocy osiemnastu miliardów, udało się ich przekonać i za nich to zrobił Orban. No to, no to teraz można nie dać i Węgrom pieniędzy i można, yy, i można nie dać Ukrainie pieniędzy. No przecież...
No na pewno takie ruchy ze strony Węgier, ale czy też wcześniej ze strony Niemiec, no nie akurat w tej sprawie, choć oczywiście tutaj był początkowy sceptycyzm, ale ostateczna zgoda, ale w wielu innych elementów, elementach Niemcy.
Ale zauważył pan, że ta zgoda Niemiec nastąpiła wtedy, kiedy Orban zaczął to blokować. A, a w tym czasie była wizyta Orbana w Berlinie. Może oni się dogadali po prostu. Słuchajcie, dostaniecie te pieniądze z K P O, ale brudną robotę za nas odwalcie.
Znaczy postawa Niemiec, jak chodzi o kwestię wsparcia dla Ukrainy, no budzi też nasze wątpliwości. Rzeczywiście to nie jest tak postawa, bym powiedział, sceptyczna, jak jest to postawa Węgrów z taką otwartą przyłbicą, natomiast jak spojrzeć na jakość tej pomocy, jej efektywność, można mieć daleko idące wątpliwości, jakie tam rzeczywiście intencje za tym z tyłu stoją, albo jak pan redaktor, myślę, panu jest bliskie, brak tych wątpliwości jednoznacznie przesądzić, że Niemcy w tej sprawie nie odgrywają konstruktywnej roli. Ja jestem zwolennikiem jednak przymuszania Niemiec do tego, żeby musiały Ukrainie pomagać.
Znaczy, no, prze, przewaga, przewaga tej sytuacji na przykład nad Rosją nie, w przypadku Niemiec jest to, że oni posiadają jednak demokratyczną opinię publiczną.
To nam się udało w wielu elementach, proszę zwrócić uwagę.
Taką, inną, trochę to dziennikarstwo jest mniej wolne niż w Polsce. To ewidentnie, bo widzimy to po naszych kolegach. No tam, żeby tak wszyscy gremialnie zaatakowali rząd i jeszcze, i jeszcze własne państwo, to, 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 to nie dostalibyśmy na konferencję prasową.
No, ale gdyby nie było pana premiera Morawieckiego w Berlinie kilka dni po agresji, dokładniej dwa dni po agresji i jego konferencji prasowej, gdzie wytykał tą niemiecką pomoc, czyli te słynne pięć tysięcy hełmów, to pewnie nie byłoby też decyzji.
Wtedy Węgrzy zachowali się porządnie, bo w, w momencie lądowania, to obserwowałem, bo byłem też trochę na gorącej linii ze swoimi przyjaciółmi, w momencie lądowania Morawieckiego na lotnisku rząd węgierski wydał pier- taką pierwsze oświadczenie, że nie zablokuje sankcji. I Niemcy zostali sami z blokadą. A dzisiaj już, proszę bardzo, Węgry za nich to robią.
Tak, ale no, tak jak mówię, no, naszą rolą jest też nie oglądanie się na to, że nie wszyscy postępują w taki sposób, jakbyśmy oczekiwali, tylko zwiększanie presji. No to się udało w odniesieniu do Niemiec kilkukrotnie, bo też w elementach dyskusji nad sankcjami niektóre elementy prze, przełamywaliśmy w dyskusji o embargu na, na ropę. Się udało też stanowisko Niemiec przełamać w dyskusji teraz o tym limicie gazowym na, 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 na gaz. Jeszcze nie w pełni, bo ta pierwsza propozycja komisji nie jest satysfakcjonująca, ale udało się zbudować koalicję taką, która Niemcy ustawiła.
Mówi pan o, o, o cenie ropy raczej, bo na gaz.
Tak, nie, nie, mówię o cenie na gaz, bo to są dwie osobne rzeczy. Mamy do czynienia z limitem cenowym na ropę i to zostało w tej chwili uzgodnione w szerszym niż tylko unijnym gronie, bo to jest też grono G siedem z udziałem Stanów.
Rzeczywiście cena ropy Ural na giełdach równo sześćdziesiąt za baryłkę nie drgnie.
No i to, co jest ważne, bo ten poziom sześćdziesiąt jest poziomem wyjściowym, ale to, co Polska z Litwą i Estonią wynegocjowała, to jest każdorazowa weryfikacja, że będzie zawsze pięć procent poniżej ceny rynkowej. Czyli to ten poziom, że tak powiem, no nigdy dla Rosji nie będzie satysfakcjonujący i to jest, to jest bardzo istotne. Ja tu mówię o kwestii kapu, czyli limitu cenowego na gaz, to też kwestia dłużej dyskutowana. Na cały gaz, to już nie chodzi oczywiście tylko o o gaz z Rosji i ten limit cenowy ma przeciwdziałać spekulacji, która też służyłaby Rosji. Komisja Europejska, zmuszona przez koalicję państw członkowskich, którą Polska zbudowała, kilkunastu państw, przedstawiła projekt decyzji, która sytuuje ten limit na poziomie dwieście siedemdziesiąt euro. To jest za wysoko, ale gdyby nie nacisk Polski, w ogóle by taki projekt tego limitu cenowego przedstawiony nie został. A więc my małymi krokami, ale idziemy do przodu, naciskając we wszystkich tych miejscach po to, żeby wywierać skutecznie później ostatecznie wpływ na ostateczne decyzje. One nie zawsze nas w stu procentach satysfakcjonują, ale głos Polski w ostatnich miesiącach jest znacznie bardziej słuchany niż jeszcze przed agresją jeszcze rok temu.
No właśnie, może jest słuchany. Znaczy, mnie to osobiście oburza, że państwo, które współdoprowadziło do tej wojny, czyli Niemcy, trzeba jeszcze popychać, żeby trochę pomogło zgasić tą wojnę. A, a, a twierdzą, że moralnie są zdolni do zarządzania Unią Europejską, a może i światem.
No ale wiarygodność takiego twierdzenia w ostatnich miesiącach się znacząco obniżyła.
A im to nie przeszkadza. To znaczy idą po swoje, tak? No to rzeczywiście nie mają tego dyskomfortu. Natomiast pojawił się nowy pomysł, no tym razem przez pana Macrona, prezydenta Macrona firmowany, ale zdaje się, że, że, że pan kanclerz Scholz to go też wspiera. Rosja ma dostać gwarancję bezpieczeństwa. Czy jak rozumiem, Niemcy i Francja mają zagwarantować, że Polska z Ukrainą nie napadnie na, na Rosję, oni będą nas pilnować, żebyśmy nie napadli na Rosję. Nie wiem, być może, żeby Krymu nie odbijać, bo, to, bo, bo nie wiemy, czego mają dotyczyć te gwarancje, bo, bo może uznają status quo, czyli co zajęte to już rosyjskie i teraz gwarancje bezpieczeństwa. Co to za cyrk?
Tego rodzaju propozycje, które pojawiają się różnorakie gdzieś w ostatnich tygodniach, które miałyby doprowadzić do jakiegoś rodzaju zawieszenia broni czy pokoju, no tak naprawdę kosztem bezpieczeństwa europejskiego i na pewno kosztem Ukrainy, nie mogą być w żaden sposób poważnie rozpatrywane, ponieważ one długofalowo tylko zachęcają Federację Rosyjską do tego, żeby w przyszłości posługiwać się agresją jako, na, jako narzędziem prowadzenia polityki międzynarodowej. To, co my musimy osiągnąć w tej chwili, co musi być naszym krótkoterminowym celem po to, żeby osiągnąć długoterminową stabilizację w Europie, jest osiągnięcie stanu, w którym Rosja zrozumie, że z agresji na inne państwo ponosi się tylko straty, nie ponosi się żadnych zysków. Znaczy, że Rosja nie może odnieść żadnego zysku, ani terytorialnego, ani finansowego, ani jakiegokolwiek innego, natomiast musi ponieść poważne straty związane z agresją na Ukrainę. Tylko w takiej sytuacji Rosja nie będzie w przyszłości mogła tym, co uważa za normalne narzędzie gry międzynarodowej, bo tym się różni dzisiaj Rosja od cywilizowanych państw, że w prawie międzynarodowym agresja nie może być narzędziem uprawiania polityki zagranicznej, a Rosja uważa, że agresja może być normalnym narzędziem uprawiania polityki zagranicznej i że prawo międzynarodowe, że tak powiem, jest czymś teoretycznym, czego wcale nie trzeba szanować.
Nie, poza tym można je redefiniować, na przykład, że Ukraina nie jest państwem, więc można je napaść, bo to nasze terytorium.
Albo że wojna jest operacją wojskową, którą się prowadzi na de facto swoim terytorium.
Tak, no, no, no i oni sobie z tym radzą. Znamy to z czasów komuny. Zdaje się, że na Zachodzie nie, nie, ten dziwny język propagandy kremlowskiej nie, niezbyt dobrze rozumieją. No ale też trzeba pamiętać, że na Zachodzie myślą tak, Rosja straciła już ze sto tysięcy ludzi. Zresztą tak dobrze, to my nie wiemy, ile ona straciła, bo może nawet okazać się, że te dane ukraińskie są zaniżone, nie zawyżone, bo jest bardzo mała ilość, proszę zwrócić uwagę, rannych po stronie rosyjskiej.
Mhm.
Podaje się ilość zabitych, no to jest nieproporcjonalna. No, śledząc historię wojen, zawsze rannych jest trzy razy tyle, co zabitych, a tutaj, a tutaj się podaje parę tysięcy rannych i sto tysięcy prawie zabitych.
Tak.
To, to coś tu nie gra w tej liczbie, tak ewidentnie.
Mhm.
Albo zabitych jest mniej, a rannych więcej, albo po prostu ci, ci ranni gdzieś są pochowani i tam umierają bez opieki. Ale wracając do, do, do pomysłów, które ma w tej chwili Europa na, na, na tą wojnę, no to się robi lekko niebezpiecznie. No bo jeśli oni zamrożą tą wojnę, to przecież ta wojna za chwilę rozgorzeje za pół roku, za rok z trzy razy większą siłą. Rosjanie przebudują armię, Dozbroją się, wyślą milion ludzi na Ukrainę i nie wiadomo, gdzie ci ludzie się zatrzymają.
Ale świadomość opinii publicznej, także już na Zachodzie, jednak jest inna niż jeszcze rok temu. To znaczy rok temu naprawdę nikt nie wierzył w to, że w ogóle agresja ze strony Rosji na Ukrainę jest możliwa.
Chyba że czytał Gazetę Polską, bo my dopisaliśmy na pierwszej stronie.
No tak, ale też Gazeta Polska na Zachodzie nie jest aż tak popularna, żeby mógł łatwo do niej dotrzeć, więc i ta myśl nie była, panie redaktorze, rozpowszechniona specjalnie. Ale dzisiaj jednak już widać, że na Zachodzie po pierwsze świadomość tego, że to jest realne zagrożenie, że nie tylko kraj sąsiadujący z Unią Europejską może zostać zaatakowany, ale także, że mogą spaść rakiety po wyniku incydentu na terytorium NATO, że ta agresja jest zupełnie namacalna, realna. No to jednak sprawia, że postrzeganie tego przez opinię publiczną choćby w Niemczech zmieniło się no, w zasadzie o sto osiemdziesiąt stopni i że dzisiaj rząd niemiecki, nawet jeśli nie ma ochoty Ukrainy wspomagać, to nie ma innego wyjścia. Musi tam wysyłać broń, musi podejmować decyzje sankcyjne, bo opinia publiczna po prostu bardzo mocno tego oczekuje. Liczę na to, że ta zmiana połączona z naciskiem i z takim mocniejszym głosem w tej chwili krajów regionu Europy Środkowo-Wschodniej, na czele których stoi Polska, gdzie my to okno też tak aktywnie wykorzystujemy, gdzie polski, polski premier, polski prezydent, no nie ma dnia, żeby się też nie wypowiadali nie tylko na forach międzynarodowych, ale także w zachodnich mediach. Wreszcie jest przestrzeń do tego, żeby tam mówić.
Tym chętniej pomogą obalić ten rząd, po co taki dyskomfort sprawiamy. Ale
Ale dzisiaj właśnie wśród opinii publicznej tego zrozumienia dla polskiego rządu i racji polskiego rządu jest znacznie więcej czasami niż wśród liderów. Tutaj postrzegam jednak nadzieję na to, że nie będzie tak łatwo zamrozić ten konflikt, bo naprawdę niewielu się da na to nabrać, że można...
najwy, najwyraźniej niemieckie media w Polsce są raczej po stronie liderów niż własnej opinii publicznej, ale, ale jeszcze chciałem o jedną rzecz króciutko, zostały nam dwie minuty, zapytać, bo w zasadzie minister spraw europejskich to oczywiście od załatwiania K P O, tych negocjacji europejskich, ale tak naprawdę kroi się na nowy projekt europejski, taki czy inny. Pan w tym jakoś uczestniczy? Mamy jakąś koncepcję tej nowej Europy, własną, polską, którą, nie wiem, razem z Włochami, Węgrami, Czechami, kimś jeszcze, może z Szwecją zaproponujemy w tej Unii, czy w ogóle nie ma czym się zajmować?
Myślę, że ponieważ dzisiaj przesuwa się ten środek ciężkości, o tym mówiliśmy w związku z wynikami wyborów w stronę bardziej konserwatywną w Europie, powoli powstaje taki realny polityczny fundament. Zobaczymy jeszcze, jak będą wyglądały wybory do Parlamentu Europejskiego, żeby o takim projekcie myśleć. Wcześniej zbyt mało było tych sił, które em, takie postrzeganie Europy przez pryzmat siły poszczególnych państw członkowskich, pewnych ram traktatowych, których się trzeba poruszać, poprzez odwołanie do pewnych wartości, poprzez przeciwstawianie się temu rozlewaniu się kompetencji europejskich i działalności instytucji europejskich absolutnie we wszystkich obszarach i to jeszcze wdrażaniu w tych obszarach agendy ideologicznej dalekiej od korzeni europejskich wartości. Wcześniej trudno było myśleć o takiej realnej sile politycznej, która może to powstrzymać, choć my oczywiście składaliśmy pewne propozycje. Dzisiaj widać, że przestrzeń do tego jest większa. Mam nadzieję, że wybory do Parlamentu Europejskiego też jeszcze tą przestrzeń poszerzą. Jak najbardziej trzeba to robić.
Przestrzeń jest, ale czy koncepcja jest?
Koncepcja się buduje, bo też dopiero proszę pamiętać o tym, że
Bo ja mam taki własny patent, który głoszę od lat. Nie dawać Unii za dużo pieniędzy. Z tym K P O to był błąd. Trzeba było mały budżet, nie mieliby co zabierać, nie mieliby co ściągać, a, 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 yy, a tak proszę, no, ma pan zajęcie.
na pewno, panie redaktorze, jest tak, że to, co się dzisiaj dzieje w kontekście K P O, powinno nas skłaniać do wyciągnięcia wniosków na przyszłość. Nie ulega to żadnej wątpliwości, że jeżeli pieniądze traktuje się dzisiaj jako element nacisku politycznego i próbuje się załatwiać różne kwestie ideologiczne, polityczne tymi pieniędzmi, to trzeba się zastanowić, czy Unia Europejska, w której tego rodzaju mechanizmy są wykorzystywane, jest Unią, którą my sobie życzymy. Ja uważam, że my chcielibyśmy zupełnie, zupełnie innej Unii i o tym oczywiście będziemy nie tylko otwarcie mówić,
Póki się nie zmieni, nie dawać im kasy na pensję, na sekretarki i jeden samochód niezbyt drogi. I tyle.
ale póki oto K P O, póki oto K P O, które, tak jak mówię, nam się należy, e, e, powinniśmy, powinniśmy walczyć, bo powinniśmy je dostać, no to bądźmy w tej grze i bądźmy w niej aktywni.
A pieniądze gdzieś w kraju. Nie no, teraz to już nie ma wyjścia, trzeba o to walczyć, ale może po prostu trzeba pomyśleć na przyszłość. Nie dawać im za dużo naszych pieniędzy, bo potem nam je ukradną.
Z jednej strony tak, z drugiej strony Unia Europejska, której my byśmy chcieli, to musi być Unia Europejska silna, tak? Silna Unia Europejska, w której głos dominujący będą miały państwa członkowskie, ale nie instytucje europejskie.
NATO jest silny budżet, NATO kilkadziesiąt milionów dolarów, no.
Odzyskanie władzy przez państwa członkowskie, a zmniejszenie władzy biurokratów w Brukseli. Wtedy jak i będą duże pieniądze, to będą właściwie wydawane.
No właśnie. A władza to pieniądze, to władza to pieniądze. Ja bym tutaj tak jak NATO zrobił. Składka na jedną siedzibę, niezbyt drogą, a tutaj wszystko ustalać na tym poziomie.
Silne państwa członkowskie, nawet jak będą miały duży budżet i będą potrafiły go rozsądnie nim gospodarować, to też może być szansa dla nas. No, rzecz w tym, żeby tą władzę dla państw odzyskać.
O właśnie. Bardzo dziękuję. Człowiek, który chce odzyskać władzę dla Polski, Szymon Szynkowski vel Sęk, minister spraw Unii Europejskiej. I zapraszam za chwilę na program Maćka Kożuszka.
Dziękuję bardzo.